Mamy wtorek, wracam od fizjoterapeuty z Rybnika. Eee, zobaczymy za chwilę, pojedziemy co z Chryslerem, bo już nie ukrywam, że chciałbym go odebrać. Chciałbym sobie wykorzystać dzisiaj jego, tego, ej, jego, bo musimy pomalować zaciski, te takie na tarczy coś. Tak szarpie, to nie jest, że szarpie, że dziury, po prostu e, jedziemy szerszeniem.
Magicznym szerszeniem.
jeden sześć.
jeden sześć, durateczek.
I on tak po prostu przy zmianie biegów robi tak.
Bo tyle mocy, a tutaj jest jedna masa tylko.
No i ośka z przodu, na taką moc to będzie telepać, wiadomo. Yy, w każdym razie i będziemy robić yy, co? Osłonę termiczną dla stożka.
Yy, tak, do Saba.
Damy stożek troszeczkę niżej. Yy, może ogarniemy złotko i okleimy dolot złotkiem.
Zawsze można, no.
Się zobaczy. W sumie ja tam jeszcze mam tej aluminium trochę, więc można by go wydłużyć do dołu. Dobra, będziemy działać za chwilkę. Póki co jedziemy. A, muszę zadzwonić, czy są żarówki moje.
Żarówki do Bartka.
Żarówki. Żarówki i potem do Krystyny. Także yy, wtorek, vlog rozpoczęty.
Tak.
Powiedz to oficjalnie z samego rana.
Z samego rana.
Sobie od katalizatora, niesprawności katalizatora, nie?
Pragnę żyć pełnią życia, być do końca artystą, kosić hajs, no i wszystko z tego życia.
No. Kryśka już w domu, a ja lecę na pocztę. Nie pokazałem, jak na wnętrze wyszło. Tutaj drewienko sobie karbonem tylko kleiłem. Kierownica cała nowa do skóry. Nie wiedziałem tylko, jak zrobić te przyciski ciemne, no ale zostały już takie. Radyjko, jak wiecie, było spasowane, gałka zmiany biegów, wszystkie drzwiczki i tak dalej. Co zostało? Wyprać pod sufitkę. I nie mamy w sumie żadnego drewna. Jedyny chrom w samochodzie to jest ten i ten. I ten. O kurde, nie, zapomniałem, że trzeba się tego pozbyć. Chociaż to nawet nie wygląda... Nie, nie, nie pozbędziemy się tego. Skrzynia tutaj to jest N A G jeden mercedesowska, pięć G Tronic. Da się ją poprawić, tylko muszę się jeszcze dowiedzieć, gdzie i jak. Ale już czytałem, że gdzieś się da, ktoś coś z A M G, wiem, wkładali do tej skrzyni. Muszę się dowiedzieć, jakie to są koszta przede wszystkim, no bo jak to będzie jakieś duże koszty, ja to pierdzielę. Patrzyliśmy wczoraj na strzał nitro z pięćdziesięciu koni. Zobaczymy, coś będziemy kombinować, ale jeszcze nie teraz.
Słuchajcie, jadę na pocztę, bo nawet nie wiedziałem, że tutaj yy, mój adres ma jakiś taki listonosz do przedziwnych przesyłek, a nie wiem, czy to nie jest yy, przesyłka, na którą czekałem, kurwa, i zawiadomienie powtórne. Wczoraj mi dopiero kobieta działa, a zawiadomienie powtórne było odebrania, znaczy paczka odebrania do wczoraj. Jadę teraz na pocztę, zobaczyć, co oni mi tam powiedzą, czy to się jakoś udało, skąd to w ogóle było, bo nienawidzę listonoszy, jeżeli chodzi z tych ich awizami. Oni to czasami dupną na skrzynkę, bo nikogo nie znaleźli, albo nawet nie wejdą do mieszkania. Wiecie dlaczego? Ja po części to rozumiem, też by mi się nie chciało za takie pieniądze łazić tyle kilometrów. U mnie trzeba wejść po jednych schodach, przez balkon, yy, następne schody i dopiero jest moje mieszkanie. No też by mi się nie chciało, jakbym był, yy, chciałem powiedzieć policjantem. <laughs> Nie, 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 nic z tych kurwa rzeczy. Listonoszem. Oj, zaraz się dowiem, co to się tam dzieje się, kurde, bo masakra. Oj, oj, no cichutko, cichutko. Eee, więc tak. Jedziemy, no się odbija nam tutaj, o. Na geometrię kół. Musiałem troszeczkę upuścić ciśnienia w oponach, nie wiem czemu z rana na zimnym było dwa sześć bara, no ja tak nie lubię, yy, na, na, na zagrzanym dwa osiem bara, no prawie trzy bary, w, kurwa po co? Zrobiłem sobie dwa cztery bara na ciepłych, więc dwa dwa gdzieś powinno być na zimnym, tak jak ja lubię mieć w kołach. Yy, geometria i oczywiście, żeby nie mogło być jakoś cudownie, pięknie cały czas, to pierdolnęła mi. Oj, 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 oj. Przetwornica od Ksenonu! Przetwornica od Ksenonu niestety jest pod lampą, a ja ledwo co założyłem zderzak. Nie byłoby w tym problemu, tylko że do tego modelu montowali trzy rodzaje przetwornicy. Więc jedyną opcją, nawet po winie tego nie ściągnę, jest rozebranie zderzaka i sprawdzenie numerów przetwornicy. Jeżeli chodzi o przetwornicę oryginalną, miałbym zamawiać, no to jest pięćset złotych. Kurwa. Robociznę wiadomo nie, no bo sam sobie zrobię wszystko. Znalazłem też przetwornicę, powiedzmy zamienniki ciut tańsze, czy jakieś używki, ale jeżeli spasuje mi numer z przetwornicy, no to mały Grześ mi poszuka w Intercarsie i tam może jakąś fajną cenę na to zrobi. No w każdym razie muszę to zrobić, no bo jeżdżę na... No mogę jeździć na jednym ksenonie, no ale nie chcę wyglądać jak debil ze spaloną żarówką, którego nie stać na wymianę żarówki, czy nie umiem mieć żarówki, więc jeżdżę sobie na yy, postojówkach. Na postojówki mam takie ledy, co prawda to jest W pięć W, tam jest, to jest mało watowe, ale mam takie postojówki z tą soczewką, więc jakoś, jako dzienne dają radę, choć czasami jeszcze ktoś mi mrugnie, więc powiedzmy po tej godzinie yy, dziewiętnastej ani nie, nie ruszałem się wczoraj z domu, no bo gdzie bez świateł. Yy, mogę na długich jeździć, no ale bez sensu, nie? Dobra, ogarnę geometrię, zjem śniadanie sobie w końcu tam na ławeczce sobie siądę, będą robić chłopaki geometrię i yy, Potem jadę z... tak? Już? Ściągać zderzak. Ściągać zderzak, sprawdzić przetwornicę i z klocki, oszlifować te pierdolone klocki, one mi ciągle piszczą jak w lokomotywie, to już są nowe. Yy, no tarcze mamy z tyłu nowe, klocki nowe, a i tak to piszczy. Yy, więc jeżeli faktycznie teraz jeszcze jak je naprawdę wyszoruję je porządnie na betonie, jeżeli to nie pomoże, no to już weźmę ceramiczne. No ceramiczne podobno yy, nie piszczą. Ja myślałem, że ceramiczne można zakładać tylko do ceramicznych tarcz, ale jak się dowiadywałem, niekoniecznie, nie trzeba, a nie będą piszczeć, więc biorę te ceramiki. No kurwa, no jakbym, jakbym kurwa kolej P K P zatrzymywał na peronie, nie? Masakra. Dobra, działamy, dzień następny. Tam już się dzieje. Już Krystyn stoi. A ja w tym czasie cieszyńskie kanapeczki, jedna ze śledziem, z makrelą, z jajeczkiem, z szyneczką, z tuńczyczkiem i soczek. I tak sobie tutaj będę w słoneczku biwakował. Widzę, że jeden wsteczny mi nie świeci, bo tam teraz odjeżdżał, podjeżdżał. No, trzeba przejrzeć te żarówki wszystkie. Ciekawostka jest taka, ładowanie jest normalnie czternaście, ale do halogenów, które nie świecą teraz, dochodzi tylko sześć prądu. Yy, no a przetwornica z ksenona śmierdzi spalonym, więc szukamy, szukamy, szukamy przetwornicy. Jak nie, to będzie tu stał i czekał. Nie doszliśmy w sumie do niczego. Przetwornica jebie troszeczkę spalenizną. Eee, nie świecą obrysówki. Jedna świeci, druga nie. Mimo że prąd jest normalnie dwanaście w jednej, to i tak żadna żarówka na niej nie działa. Eee, przetwornicy numer spisałem. Jutro będzie nowa przetwornica. Koszt przetwornicy po zniżkach czterysta chyba pięć złotych, co nie jest tanie, więc na razie podepniemy ją, sprawdzimy, czy jest to wina przetwornicy. Eee, będziemy sprawdzać, dlaczego halogeny na dole nie świecą, dlaczego mają napięcie sześć, ale to już elektrykowi zawiozę. Póki co najważniejsze jest to, żeby podłączyć te pierdolone ksenony. Klocki. Kur... Jak to zawsze bywa, kiedy auto stoi, to się pierdoli. Znaczy, nie żeby coś było strasznego, ale kurwa, no brakuje tego ksenona. No gdyby nie ten ksenon, to bym to przebolał, no ale tak to jeżdżę sobie na tych postojówkach i tu mi co chwilę coś mrugnie, jeszcze też to przeboleję. No ale już będzie się ściemniać, to na przykład nie mogę jeździć, czy na przykład w deszczu, tak? No to napięcie na halogenach też mnie kurde zdziwiło. Ogólnie komputer pokazuje otwarty obwód na halogenach przód, tył, no ale halogeny tył działają. System pokazuje błąd Lewego głośnika tylnego. Tam się nam coś w kablu popierdoliło, to będziemy w sobotę robić. Same takie pierdoły, no ale te pierdoły mi żyć nie dają. Ja uwielbiam mieć w aucie wszystko totalnie piękne. Yy, błąd od czujnika stukowego, oczywiście kurwa dalej jest, mimo że czujnik przykręcony, więc jednak będzie trzeba robić tą wiązkę, no ale to już Łukasz zrobi, bo to już powiedział, że jak to wróci teraz, to, to tą wiązkę zrobi. Yy, co najlepsze, pokazuje błąd tylnej wycieraczki i spryskiwaczy ksenonów, gdzie to wszystko działa. Yy, no nic no, będę musiał go do Rafała, tutaj w Cieszynie do Rafała Wlacha odstawić. Yy, niech mi zerknie na tą elektrykę, co się tam kurwa dzieje, bo, bo mi się nie chce. No. Widzicie, są rzeczy, które sobie sam lubię robić, ja się nie boję zbrudzić. Upierdolony non stop. Dzisiaj rano wyszedłem na chwilę tylko zrzucić zderzak, a kurwa jest godzina prawie osiemnasta. Upierdolony cały. Już nie no, umyłem już ręce, nie? Wiadomo. Mm, no ale takie, takie pierdoły, no. Czyli, no i, no i błąd wiadomo, od sąd za katami, no bo, no bo nie ma katów, są katy sportowe, wiadomo. No i takie, nie lubię takich detali, ja lubię mieć wszystko dopięte w samochodzie. Wnętrze jest odpicowane, już te skóry porobione, drewno, obszyte kiera, kurwa, wszyściutko jest zrobione, nawet wyczyściłem podsufitkę, kurwa. Rowerzysta. Nie mogę, no, wyjedź mi za zakrętu tylko, no. Dobra, tutaj możemy się wbić. <laughs> Moja, patrz, moja blać, Krystyna. E, co to za S M S tam? A, właśnie! Słuchajcie, bo pojawiła mi się mała okazyjka. Mogę zobaczymy, czy okazyjka. Mm, jadę zobaczyć stare Audi osiemdziesiąt. Aha, czyli jeszcze w ocynku w blaszce jeden osiem. Jest rozwiercony zamek klapy tylnej, więc bagażnika, więc pewnie trup jakiś tam był. Check T P S system. To mi też czasami wyskakuje, on mi tylko pokaże check T P S system, pokaże mi, że mam o jedną dziesiątą bara mniej z tyłu i tyle. Nie wiem, o co tu chodzi. Kurwa, te dziury tu w tym mieście to jest tragedia. No i jadę zobaczyć tą osiemdziesiątkę, jak tam będzie wspomaganie i to wszystko, to takie autko wezmę mamie. Stary Peugeot, a stara Audica. Te Audice osiemdziesiątki, nikt mi nie powie, to były też pancerne jednostki te jeden osiem. Ona jest jeszcze w gazie już. Jak będzie wszystko ok, chciałem gościowi mrugnąć, że nie ma świateł, a ja sam nie mam świateł. Myśl, chłopie, myśl. Zaraz zobaczymy tą osiemdziesiątkę, jak to tam wygląda.